Tym razem zagraliśmy w podróbkę oraz w dziwne ciało, czyli w wasze dwa ulubione tryby. Tym razem grając w podróbkę nie chciałam rysować kolejnej twarzy albo postaci, więc uznałam, że narysuję wieżę Eiffla, ponieważ byłam ostatnio w Paryżu. Zrobimy coś takiego i zrobimy tu coś takiego. To będą drzewa. Tylko to jest noc, widzowie, wiecie, o co chodzi. Dobra, to jeszcze poprawimy zaraz. I tutaj, czekajcie, by sobie kolor ta wieża. Narysujemy tak. Ej, ona mi się nie zmieści. Zrobiłam ją za... O nie. Widzę problem. Spokojnie. To będzie tylko dół wieży Eiffla. O kurde, popełniłam ogromny błąd. Boże, jak to źle wygląda. Dobra, uratujemy to, wyklepiemy to, wyklepiemy to. To jest błyszcząca w nocy, świecąca, przepiękna wieża Eiffel Tower. Tylko tutaj trzeba szczegółów dużo. Dużo czasu mamy, więc ogarniemy to. Mocny rysunek, no bo to podróbka, to chciałam coś takiego na podróbkę, że może nie zawsze jakaś osoba, tak? Ile można osobę? Tak, że może nie osoba. Dobra. I teraz tak. Tutaj się dzieją jakieś rzeczy. Tutaj się dzieje trawa. Dobra. I teraz tak. Spokojnie. Trzeba te kraty narysować teraz ładnie. Mało czasu, więc trochę przyspieszam. To najgorsze kratownice, jakie narysowałam w życiu. Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, to proszę, zrób to koniecznie. Zostaw w komentarzu wiadomość z informacją, co chcesz, żebym narysowała kolejnym razem. Potrzebuję pomysłów na tę pracę. Tutaj też jest jakieś zielone. Okej. Wyglądało to jak wieża Eiffla, czy nie? Starałam się. O kurde, Pusheen. Dobra, jak wygląda Pusheen? Ma dwa takie trójkąciki, tu ma takie trzy, dwa wąsiki, uśmieszek, nóżki dwie widać tylko i ogonek schowany i tu serduszko. Nie ma szans, że to zapomnę, zapamiętam. Są szanse, że to zapomnę, ale żebym to zapamiętała. Taki jakiś jest. Tu miał ogonek. Tu miał dwie nóżki. Tu miał takie. Tu miał takie. To jest tyle, co pamiętam. Nawet nie pamiętam kolorów, to jest problem jedynie. On był szary? Szary z różowym, czy różowy z szarym? I podpiszemy... Kurde, nie zmieścił mi się napis. To damy tu. Pusheen. Jak to się pisze? Pusheen? Nie pamiętam. Ja nie wiem, jak to się pisze, bo ja zawsze to mówiłam. Ale nie pisałam nigdy. Było napisane Pusheen, okej. Ale jakiś taki Simpson dowalony, Boże, nie ma opcji, że ja to przerysuję. Dobra, spróbujmy to zapamiętać. Oczy takie do góry, ubranko pomarańczowe, ucho widać. Nie ma opcji.
<laughs> Wygląda jak Dundersztyc. Oto jest półka zło Dundersztyca. Usta miał? I tried my best. Piesek, aniołek patrzy do góry. O mój Boże, i to z kółka był piesek. Piesek, aniołek. To nie jest ta emotka?
Siusiak.
Hej!
Hello.
Cześć, siusiak.
Cześć, Siusiak.
Jesteśmy w trakcie rysowania podróbki, więc jest intensywnie, wiesz?
Rozumiem, będę wam przeszkadzał.
Super.
Super.
Jakbyś tego nie zawsze robił, nie?
Banan i małpka. Ten banan mi trochę nie wyszedł. Ale banan wygląda moim zdaniem mniej więcej tak. I tu narysuję małpkę. Co jej się stało? Moja małpka jest chora! <laughs> O nie, że nie ma czasu. Co to jest? Czerwony, żółty. Co? Jakiś taki kamulec i z niego wytryska takie, i z niego wytryska takie, i chyba jeszcze oko? Nie wiem. A tu było coś takiego? Nie wiem. O, jak to skomentować? Tak jakoś? Co to było? To był jakiś żabson. Nie wiem. Dobrze sobie radzisz? Ciężko jest. Piesek z czerwoną obrożą. Nic więcej nie zapamiętałam. I wiem, że to było tym grubym. To chyba zapamiętałam. Ładny piesek? Super nam poszło na pewno.
Pierdziele.
Mi poszło dobrze, więc wam pewnie też.
Aha. No oczywiście.
Ja narysowałam wieżę
O, wow.
O wow.
Eiffla i no chciałam, żeby jeszcze była fajniejsza, ale mniej więcej chyba daje vibik.
I jeszcze Rosik to dostał.
No właśnie, problem jest taki,
O nie!
Rosik
Bynajmniej nie to
<laughs> że
to dostał.
widziałam.
to poszło bardzo źle. To nawet wieży nie będzie przypominać.
Ale jak to zobaczyłeś, to wyglądała jak wieża Eiffla. Rozumiem, że zrozumiałeś.
No tak, ja wiedziałem, co rysuję, natomiast myślę, że osoba już po mnie mogła mieć duże problemy.
No.
Okej.
Ciekawe, kto był po tobie, nie?
Jeszcze
Okej.
Ale piękne kombo!
Jeremi. Ja pierdzielę.
Wszystko zrobiłeś na odwrót, bo wieża była żółta, a boki były czarne, a ty zrobiłeś czarną wieżę i żółte boki.
Pamiętałem, że były dwa kolory. No.
Juciana, skąd ty wiedziałaś, że ja rysowałam wieżę Eiffla?
Zobaczysz, to nie to dostałam.
Okej, to wygląda jak jakiś taki chwytak metalowy do elementów, jakaś ręka.
O, no właśnie.
No a wyżej nie wyglądały chwytak.
Jak rączka, no wyglądało, no.
Cinak?
O, i ja dostałam to i ja mówię, wiem co to jest, ale zaczęłam rysować i mówię, kurczę, wpadka w Paryżu była, to pewnie rysowała wieżę Eiffla.
Nie.
Słuchaj, a wiesz czemu to jest wieża Eiffla? To nie jest wieża Eiffla, to jest wieża A. O, jest wieża A! To nie wieża Eiffla, to wieża A.
Tak. Wieża.
No i jest A.
Ja pierdzielę, ale jak ja ją rysowałam, to...
No jest, a przetrwało, przetrwało, tak?
A no dobra, bo ja nie rysowałam czubka.
No i patrz, jaka piękna wieża.
Piękna, no.
Ale jest blisko, blisko.
Flaga
Ej, i
Podobne.
Azerbejdżanu, coś takiego.
przetrwało do końca.
O, to ja dostałam Pushina po Julciance.
O. Uuu.
Piękne.
Tylko nie pamiętałam, jakiego kolorku są te plamki na Pushinie i chyba zrobiłam różowe. Ale nawet mi wyszło jak na mnie.
Ale też ładnie. Nie, no bardzo ładny Pusheen.
Też napisałam Pushin, tylko nie pamiętam, jak się pisze Pushin. Już mi się nie zmieściło na dole, więc napisałam Góry.
Ej, no mega slay.
O.
No i to już koniec
O, to chyba przejdzie.
Ale wydaje mi się, że...
Pushina.
No właśnie.
Dobra, i lecimy z Jeremim.
<laughs>
Co to za... Albo ptak z wielkimi
Przosłoń.
Bardzo ładnie, Jeremi.
cojones.
Właśnie nie wiem, czy to są cyce, czy to są jaja, nie?
Dziękuję, dziękuję.
Czy to jest podbródek? Co to jest?
Jest uśmiech.
Dobra, najważniejsze, że Jeremi to widzi. To jest ogon czy ręka, bo to kluczowe.
No zależy, czy to jest prawa ręka?
Znaczy, chyba miał być ogon, ale tak w sumie to trochę wygląda jak ta ręka, no.
Ogon, ogon, to jest ogon.
Macha nam.
O, zaczyna wyglądać jak kot A.
Ręka.
Dobra, jest kotek dalej. Ej, no, przeżyje do końca.
Ale jest ciągle szarym kotem. No jest, stracił ucho.
No, to już tak średnio kotem.
Ale jest szary kot do końca, tylko stracił ucho w międzyczasie.
Dobra, Pingaro. Co tu się stało za
O, od ciebie
Oj, oj, oj.
dyskoteka?
dostałam!
Grzybo... Żaba.
A to tam nie padał deszcz, to ja się uroiłam, że tam padał deszcz, ale i tak nie zdążyłam narysować <laughs> deszczu.
Okej. Ej, ale jest w miarę podobnie, tylko zaczyna... Tylko chcecie przytulić.
To ja zepsułem całość, nie?
Teraz O
Aha.
Ale...
Jezus!
O.
To wygląda jak ten ziomeczek z Dame tu Cosita.
O.
A,
Tak, tak.
Bez kitu.
ten taki.
Ty się skupiłeś maksymalnie na narysowaniu tych żabich stóp, których w ogóle nie było na tym rysunku.
No nie ma.
Nie było.
I potem nie zdążyłeś na kapelusz, który był na tym rysunku. But it's okay! No, okej, to będzie to gówno zielone.
Dame tu Cosita.
To właśnie, tu się pojawi
I o, zyskał róg.
O, damn.
język nagle, czy co to jest, nie wiem, czapka?
Żaba.
Czapka je papryczkę chili. O, ja dostałam takie, nie? <laughs> Zrobiłam rybę, która stoi.
Jaka ryba! Ale chciałabym powiedzieć, że nieoczekiwanie wrócił kolor czerwony na górze.
Zajebiste.
No właśnie, to jest jakiś plot twist w ogóle. Niczym się nie różni od pierwszego obrazka.
Z racji, że ja nie umiem rysować, to rysowałem banan małpę, no.
Ej, a ja się bałam, że jak ja dorysowałam, to coś ja narysowałam. A ja narysowałam dobrze.
Ja zapomniałam, że tam była małpa po prawej stronie i na szybko ją rysowałam.
Piękna. Okej, ale przez to, że jest banan, to nawet jak komuś nie wyjdzie to po prawej, to wiadomo, że to jest kontekst małpy raczej, tak? Bo jest banan.
Ja myślałem, że to misio jest.
Tak? Mówisz? Zdziwisz się, bo banan potem
Tak myślę.
Jak się bada.
zniknie.
Banan jest żółtym
Okej, okej.
Jest skórka tylko
tulipanem.
Ja się skapnęłam, bo zobaczyłam małpę, więc mówię, okej, to musi być banan, ale nie starczyło mi czasu.
od banana.
No nie mów, Kagero, że nie zobaczyłaś w tym bananie banana.
Okej.
Nie, nie zauważyłam.
O nie, misiu patrzy na gwiazdkę.
O, jaki słodki misio.
To jego pierwsza gwiazdka. O,
O,
No.
misiu, shiny misiu. Dobra, nie było tak źle. Kagero.
No dobra, już wiem, w co to się przeżyje,
wow.
<laughs> Ja już wiem, co to będzie.
no. Ja też.
Ale jakie to jest bajki?
Ja nie, spoko
To jest jakiegoś zakochanego kundla czy coś?
Oj.
Co to jest?
Arystokratów chyba.
Z Areskotratu. To jest ten mały kotek z Areskotratu. Był.
Fajne.
Był, no, Jeremi.
Będzie Scooby-Doo chyba.
Jak nie
To będzie
Ja myślałem, że to Scooby-Doo właśnie.
Rosik, to Jeremi.
A, to będzie ten pies z czerwoną obrożą, ja już pamiętam.
Tak, to będzie ten pies.
Gdzie jesteś, Scooby-Doo? Przybądź tu.
Bądź tu.
Potrzebna nam twa pomoc.
<laughs> Oj, tu pomoc się
Jaki Pepi.
Jaki side-eye w ogóle.
przyda.
Ej, starałam się, okej.
Ładny. O, Juliana narysowała Scooby-Doo, który wygląda jak Reksio, bo ma biały ten.
A to ja kolor zmieniłam.
Dobra.
To ja jestem daltonistą.
Oj.
O, ja dostałam to od ciebie, Pinki.
O, jamnik.
Narysowałam pieska, o.
Hot dog.
To ciężko mi było określić, czy to jest Pies czy zając, ale strzeliłam psa.
To wyglądał jak baranek wielkanocny, <laughs> także...
Trochę tak, trochę tak.
Ale jaki mam...
Teraz moja pracka.
O, to było super, to był
O!
O!
Simpson!
Ale widzę, że to się
No to
Zajebiście to
OMG to był
przerodzi.
wyszło,
Simpson.
Zostało lepiej.
szczerze. Kurde, fajne.
To będzie się bardzo zmniejszać stopniowo.
Ale wydaje mi się, że to musi daleko przyjść.
Tak.
Ewentualne zagrożenia przy takiej pracy to jest Delma, moim zdaniem. Ale tak, to jest git.
Delma? Ludzik z Delma.
I Minionek. Delma i Minionek. Dwa ewentualne zagrożenia.
Okej.
Okej.
Ej, ale
O, wow.
Okej.
slay.
Nice bardzo. Ja też próbowałam to zapamiętać.
Wydoroślał.
Trochę już gorzej, ale nadal, że tak powiem, okej, tak?
Ja też próbowałem to zapamiętać.
O, rośnik!
Okej.
Oj.
Ej, no nice try. Ej, close! Wygląda jak Kubuś Puchatek jednak. Okej, to jest czwarte zagrożenie, które widzę.
No tego nie przewidzieliśmy.
Kubuś Puchatek.
No, pogadaliśmy.
Kocham mordę.
<laughs>
Oj.
Jak z tego mema taki powyginany.
Tak.
Ten Kubuś Puchatek taki... O.
Tak, taki wysuszony.
Puchałkę.
Tak. No!
Zostało, no.
No!
Imo świetnie nam poszło.
<laughs> Żółty kolor został.
Spodziewałam się gorszego zakończenia, jest okej.
Ja nie wiedziałam, co narysować, więc jest takie o.
Daj, Gelna. Okej, jest piesek.
A to jednak była korona.
On się zamienił chyba w aniołko pieska.
Bo to przeze mnie.
Tak, tak.
Bo ja miałam takie, miał coś żółtego na
Boże.
A, to ten Isaac będzie.
głowie. Czy to była korona, czy aureola?
Tak, korona.
I zrobiłam aureolę jednak.
Korona.
Tak, tak. I się zastanawiałam, czy to w ogóle nie była ta emotka taka Bible Thump, bo dawało mi to vibe trochę Bible Thumpa. I trochę tak narysowałam bardziej Bible Thumpowo.
Taki nietoperz się trochę robi.
O kurde,
Okej.
Ale ma mięśnie.
Geodude!
Jest Bubble tam.
Geodude! O, jest cukierek, złoty znicz.
Cukiereczek.
Ja po 5 godzinach w Valorancie. Ja pisząc prośbę o bana do Riotu.
<laughs> To był pędzel.
To był pędzel.
Jaki ładny pędzel.
Dlatego napisałem, że jest farba, żeby <laughs> było
Nie było tego napisu.
Coraz dalej będzie coraz krótsze. No właśnie.
Co się z
Ale
Ojejku, to wygląda jak
tym stało?
kolory zapamiętałam. Dobrze jest, kolory zapamiętałam.
ślimak, który się zażygał na tęczowo. Ślimak bez domku żyga na tęczowo.
Nie jest gówno z dopalaczem tęczowym?
Ja wiem, co to będzie, Boże. <laughs> To zaczyna wyglądać jak jakiś słupek.
To nie miałam.
Jak jakiś słupek z GeoGuessera.
Jakąś jaszczurę się przemienia z językiem.
To jest czaszka.
<laughs> Jest.
A.
O, już nie.
<laughs> Czaszka z nitką.
kamień ze sznurkiem.
Kamień ze sznurkiem.
Kamień.
To jest jedno spaghetti.
Dam ci kamień ze sznurkiem.
Piękne. O, Jeremi od razu, jak trzeba było znak drogowy z Tajlandii narysować, to od razu.
Bez kitu.
Wczuta, wczuta.
Ile nie patrzyłem i dlaczego tu jest plemnik?
No, ten tylko jeden.
To ty, po prostu
Stało.
Dobre pytanie.
narysowaliśmy ciebie, poświęciliśmy ci całą rundę.
A. O.
Następnie zagraliśmy w dziwne ciało, a ja miałam naprawdę dziwny pomysł i chciałam narysować Bedoesa. Chociaż wszyscy mówili, że to nie jest dobry pomysł. Zapytajcie, skąd pomysł? Ponieważ jestem artystką. Byłam na koncercie Kukę i tam był też Bedoes i spróbujemy narysować go jako żywego. Dosyć szeroka szyja, że tak powiem, która graficznie gdzieś tam pokrywa się z resztą.
Ja jestem tylko ciekawa, czy więcej niż jedna osoba wpadnie na to, to ja teraz.
Tutaj oczywiście dodatkowa ochrona, też taką posiadam. I rysujemy wąs. Nie?
Pięknie. Teraz tak. Trzeba umiejscowić brwi. Jak on ma te brwi? Takie bardziej krzaczaste. Jezu, jak będzie zaraz wyglądał jak proboszcz z tego. Z Wilkowej. Ostatnio parę osób się mnie pytało, gdzie jest gra Dziwne Ciało. To jest po prostu część gry Gartic Phone. Dobra. Włosy. Nie rozumiem o co go włosami. Okej. Jak tam czas? No co, bedoes 2177 pełna ksywka. Co on ma z tymi włosami? No, moim zdaniem niczym się nie różni od prawdziwego Bedoesa. <laughs> Jezusa rysujesz? Nie, to bedoes. Trzeba go pokolorować. O, <laughs> przepraszam. Moim zdaniem w ogóle niepodobny. Ej, bez kitu wygląda jak Jezus. Nie chciałam. Wygląda jak miał dosyć życia, bo go z takiego zdjęcia rysowałam. Z tego go rysowałam. <laughs> Widzowie, pomóżcie mi, co to jest? Idealnie odwzorowany jest git. Spider-Man? A bez kitu to może być Spider-Man. Ale jak wygląda Spider-Man? <laughs> Czekaj, to znaczy, jeżeli tu jest pająk, to znaczy, że on tam ma rękę. Czy nie? No dobra, trudno, powiedzmy, że nie ma. Trochę nie mam czasu na takie decyzje. Bo ja wiem, jak Spider-Man wygląda. Cały w kratę jest. Będzie mega umięśniony. Okej. I tu musi mieć jakieś takie... Tu ma w innym kolorze chyba? To mu jakoś tak schodzi? Nie wiem, jak to dokładnie wygląda. Ktokolwiek to rysował, życzę mu wszystkiego najlepszego. Dobra, uratujemy to jeszcze. Wiem, że to nie wygląda, jakby się dało to uratować, ale... To będzie taki Spider-Man, jakiego jeszcze nie widzieliście i możliwe, że nie chcielibyście go zobaczyć. Czy on ma jakiegoś pająka tu? Strasznie mnie irytuje ten kolor czerwony. Boli mnie w oczy ten czerwony, przyrzekam. Nic nie widzę przez niego, wzrok mi się rozmywa. Czy ja jestem chora na czerwono kolor? Ja pierdzielę, co ja za gówno narysowałam! Nic nie widzę przez ten czerwony kolor. Apsy mu narysujemy takie. Dobre to jest, czy nie?
Mierne. Też mi się tak wydaje. 100% Pokémon albo jakaś baba anime. Miku. Dobra, to jest jakaś Hatsune Miku. Ja mam to narysować, że ona ma długaśne nogi. Czemu nikt nie pomyślał o tym? Dobra. Narysuję ją robiącą szpagat. Albo o. Ty. Zakończone takim ostrym. Dobra. <laughs> Ona po prostu będzie zwiewała. Tutaj ma coś. Git. Dlaczego jedno udo ma grube, a drugie chude? Nie no, bo to ma takie same chyba. A jeśli macie możliwość, to proszę podbijcie ten film. Przypominam też, że streamy są codziennie po godzinie 17, 18 do późnego wieczora, więc możecie wpadać na Twitcha. Dobra. Dobra. Git. I pewnie ciało ma w takim kolorze. I jeszcze trzeba będzie to pomalować. Dobra. I jeszcze cienie bym zrobiła. Okej. Dobra. No chyba git!
A ja po prostu przepraszam, nie? Nawet nie mówię za co, po prostu przepraszam.
Tak, Jeremi, tak, my też wiemy, nie?
Ja wierzę, że same piękne prace stworzyliście. A, dobra, Boże, przypomniałam sobie, co ja narysowałam. Okej, dobra. Wrzucę wam referencyjne zdjęcie.
Jezus Maria.
O Boże, czy to Bedi?
Okej.
O Boże, to było!
Nie jest tak źle!
Nie jest tak źle? Zaraz zobaczysz.
Zobaczysz zaraz.
Widzę jakiegoś zęba, jakąś małą rączkę.
I narysowałeś gołą babę?
Ja się starałam odwzorować Bedoesa jak potrafiłam, okej? Kwestia tego, że nie potrafiłam, ale mi się wydaje, że <laughs> dasz radę, Roshi. O nie, tam się nie zamalowało na to.
Nie dam, nie dam.
O nie, ja to kończyłem! Ja to kończyłem! Nie! Nie! Przepraszam! Myślałem, że to jest jakaś kura!
O nie!
Ale Rocznik, podoba mi się twój myślenia, bo ja podobne coś zrobiłam.
O mój
Biedny Bedi.
Bedoes nas pozwie.
Wyślijcie to Bediemu, proszę.
O, Smurf!
O, fajne.
Papa Smurf!
Papa Smurf.
O nie!
Oj, dobra.
Przepraszam!
Oho.
Nie spodziewałem się, że to jest Smurf.
Jak to? A co innego jest niebieskie?
Co mogłeś powiedzieć, że to jest innego, jeżeli jest niebieski?
To jest koszulka.
Numer 1 fan Twitch TV wpadka. Jules narysował sam siebie. Boże, jak miło.
I Julcia kończyła nogi. O.
No musiał sam siebie narysować. O. I szczur zagląda Julesowi w majty. Ale akcja. Reluje ze szczurem. <laughs> Znak zapytania.
O, Isaac.
Bible Thumb. A nie, to Izak. Izak. Izak.
O Jezus, co się stanie?
Jula, Jula, proszę nie.
To z Isaaca zrobiłam.
O, to jest ta Hatsune Miku.
Jak ja miałam jej długie nogi? Ja wpisałam, bo tak, czat mi pisze Hatsune Miku Hatsune. Pisałam to w Google, bo tego nie oglądałam. I miała dłuższe nogi niż ciało. <laughs> Więc po prostu spieprza.
To jest jakiś mod do Isaaca, na pewno. Na pewno.
Kocham jak po prostu Julcia zignorowała te całe tło i w ogóle wszystko i to jest tak odcięte i tak.
Muszę znaleźć taki
Zapomniałam o nim.
Jestem w szoku, że ty przerysowałaś tę linię od góry tam, naprawdę. <laughs> Jest
Moje umiejętności rysownicze są ograniczone, aczkolwiek postarałem się coś narysować.
O Boże, to jest to! Dobra, okej. Jeremi, moi widzowie się zorientowali, o co chodzi. Postarałam się wczuć ze sposobem rysowania też. Okej, okej. I Julciana? Wyszło! Jaki ładny pajączek!
Jaki słodki, ale jakie mam bardzo małe nóżki co do ciała.
Perspektywa, po prostu on jest tak ułożony, że buzia jest bliżej nas, a nogi są dalej. Perspektywa to jest, spokojnie, to jest wszystko poza kontrolą. O, z tej gierki nowej! Jak to się nazywa?
Ja przepraszam.
Fajne.
Ja nie mam pojęcia, co to jest.
Oh my god.
Jula, kończyłam po tobie.
Ej, z doświadczenia wiem, że raczej jak ktoś coś rysuje, to nie jest to kura zwykle. A ludzie <laughs> lubią narysować kurę albo... No, jest jak jest. I Pinki? Piękne. Jajeczko jeszcze. Od razu ten. Upieczone na patelni. Dobra, next. To jest jakaś abominacja.
Okej, dobra.
Ja zrobiłem golema
Ja to dostałam i ja nie miałam pojęcia.
Co to jest za golem? Z czego on jest?
Niczego w sumie.
Aha.
Myśliłem
No to jest blue
Z dupy, w sensie z głowy. O, fajnie.
tak, Tak.
Ale wygląda spoko. Fajnie te cieniowanie wyszło.
No, do momentu, poczekaj.
Co to jest za Minecraft przekrój przez ziemię?
No bo ja nie mówię, Jezus Maria, ja w ogóle myślałam, że to jest od Kagero, bo takie kolory były.
Tu lawa, tu woda.
A, bo ja to kończyłem, no dobra.
O mój Boże.
O, najacze ma.
Najacze to jest ten, co ma trzy nogi i Nike na nogach. I wszystkie dzieci go kochają.
Tralalera, tralala.
Tralala, tralala.
Co to jest w ogóle?
To naprawdę wygląda jak wylosowane przez kostkę. Widzę tutaj kostkę i się po prostu wylosowało takie, no i jest. O, szczurek jaki słodki! To jest mega obiecujące, Jeremi. O, to pakowany szczur są!
Napakowany
Jednak szczuras, jednak szczuras. O,
Jeszcze
on ma luz.
Damn.
On jest zapakowany, ale on ma luz. Pięknie, bardzo ładnie. Jakiś chłop z anime pewnie.
Zenitsu.
Zenitsu.
Rosik, przepraszam.
Zenitsu, okej. Dobra. O, to się szykuje na dobrą pracę, dobrą pracę. Nie zniszczyłaś tego, prawda? Ej, actually.
Nieźle.
Actually, to wygląda jak rysowane przez AI, co prawda, ale przez jedno AI.
Powiedzieć, że to miał być Kirby?
Jestem bardzo ciekawy.
To mogło bardzo wyjść, albo bardzo nie wyjść.
O nie!
Właśnie tak.
Ja myślałem, że to świnka Peppa jest.
Bo niby proste.
Kończyliśmy.
Boże, jak rykłam!
To wyglądało jak świnka Peppa.
Jak rykłam! Jak rykłam!
Świnka Peppa. Ej, to może dobrze wyglądać.
Świnka Peppa, ale problemy z korą przed czołową.
No.
Okej, czyli ja do tego robiłam ciało.
Jakież to ładne!
Zaznaczam i ja się starałam, okej? Jakby ja myślałam, że to jest kot.
Piękne! No bo to jest taki trochę kot.
W sumie to jest kot.
Ale ładne i rosik.
Ale piękny grzyb.
Ależ to jest kreatywne!
To jest.
Ej, mega!
W życiu nie spodziewałam się takiej kreatywności po nas.
Jakie to jest piękne.
No. I czapeczka od Mario jest. Ej, zajebiste tak szczerze.
Bałem się, żeby się, bo myślałem, że jak tam jest grzyb, to że tam na górze był Mario i tak pod koniec się zmienić na Luigi. A dobra tam.
Mega fajne, super to wyszło.
Mega fajne, no.
Ładnie to wygląda.